Pokój i dobro. Witajcie, drogie dzieci. Mówiliśmy sobie o tym, że miłość Pana Boga nigdy nie gaśnie. Mówiliśmy również o tym, jak otworzyć się na tą miłość i że warto otworzyć się na miłość Bożą i zaprosić Pana Boga do siebie, ponieważ Bóg nas kocha i chce być z nami. Dzisiaj sobie powiemy o takich trzech narzędziach dzielenia się miłością. Jak tą miłość dawać innym, w jaki sposób, czym się posłużyć. I te trzy rzeczy to oczy, usta i ręce. W pewnej szkole podstawowej na lekcji religii wydarzyła się taka historia. Pani katechetka rozpoczęła lekcję, tak jak zawsze, od modlitwy. Nie zauważyła jednak, że w klasie jest nowy uczeń, który nie ma jednej ręki. Kiedy więc poprosiła wszystkie dzieci: drogie dzieci, teraz budujemy nasze kościoły, składamy ręce, oto nasza wieża kościoła skierowana do Pana Boga, będziemy się modlić. Ten nowy uczeń, ten chłopczyk zawstydził się i zrobiło mu się bardzo głupio. Wszyscy zaczęli patrzeć na niego. Nie wiedział, co zrobić. Pani katechetka zorientowała się, że postawiła go w kłopotliwej sytuacji. Po chwili ciszy zareagowała jednak dziewczynka, która siedziała obok niego. Podzieliła się miłością. Objęła go jedną ręką, a drugą swoją dłoń przystawiła do jego ręki. I tak razem stworzyli wieżę kościoła skierowaną do Pana Boga. Chłopczyk od razu poczuł się lepiej, radośniej, rozpoczęła się modlitwa. Wszyscy byli zadowoleni.
Moi kochani, ta dziewczynka wykorzystała te narzędzia, które pomagają w dzieleniu się miłością. Zauważyła, że chłopczyk jest w kłopotliwej sytuacji, że potrzebuje pomocy, że zrobiło mu się źle i smutno. Przyszła z pomocą, przystawiła swoją rękę do jego dłoni. I od razu ten chłopiec poczuł się lepiej. Właśnie oczy, dostrzeganie, patrzenie pomagają nam w dzieleniu się miłością. Jeśli widzę drugiego człowieka, jeśli na niego patrzę, jeśli ktoś odwraca wzrok w drugą stronę, nie zobaczy drugiego. Spojrzenie pomaga nam również w patrzeniu na Pana Jezusa, w adoracji, w spojrzeniu na krzyż. To również jest okazywanie miłości Panu Bogu. Druga rzecz to dłonie. Nasze ręce mogą pomóc nam dawać miłość, dzielić się tą miłością, którą mamy w swoim sercu, mamy tutaj, by dać ją innym. I na koniec usta, słowo: kocham Cię, dobrze, że jesteś, bardzo Cię lubię, Bóg Cię kocha, cieszę się Tobą. To są słowa, które umacniają miłość, które dają miłość drugiej osobie. Kiedy słyszycie takie słowa, na pewno jest dużo radości w waszym sercu. Czujecie się lepiej. Słowo pomaga, umacnia i tym słowem możemy dawać komuś miłość. Naszymi ustami możemy przekazywać, dawać, dzielić się miłością, którą mamy w sercu. A więc wykorzystajcie te narzędzia, aby w taki prosty sposób teraz i przez całe życie dzielić się miłością z innymi.